Cześć, nazywam się Jola Żyrek i witam Was na moim kanale. Bardzo się cieszę, że jesteście. Tym odcinkiem chciałam zacząć mój cotygodniowy vlog na temat ukorzeniania roślin. W dzisiejszym odcinku opowiem o ukorzenianiu roślin w wodzie. Pokażę Wam, jak zacząć, na co zwrócić uwagę i co może Was spotkać. Przygotowałam kilka sadzonek, jak właśnie widzicie, zaraz Wam o nich opowiem i krok po kroku przedstawię Wam cały proces ukorzeniania. Sadzonki, które dzisiaj przygotowałam do ukorzeniania, są już pocięte i część z nich już właśnie sobie tutaj leży w wodzie, jak, jak widzicie. E, zaraz będę Wam każdej opowiadać. Pierwszą z tych sadzonek jest Syngonium auritum. Takie przepiękne sadzoneczki. O, zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają. Zostały przygotowane i odcięte w ten sposób. Mam nadzieję, że wszystko fajnie widać. Tutaj mają też korzonek powietrzny i to jest pierwsza sadzonka, która jest właśnie całkowicie do ukorzenienia i którą, którą właśnie dzisiaj dla Was odcięłam. Druga sadzonka, którą też tutaj mam w szklance, jest już sadzonką, którą odcięłam tydzień temu i wypuściła już korzeń. Jak widzicie, taki fajny drugi korzeń, więc wszystko idzie jak najbardziej ok. Mam tutaj jeszcze również epipremnum złociste. Taki fajny, duży liść epipremnum, w ogóle piękny z mojego wielkiego matecznika. On również jest odcięty, jest odcięty dzisiaj, przygotowany przed odcinkiem. Ma również korzenie powietrzne. I już tutaj taki mały stożek wzrostu, bo jest to ostatni liść, który, który został już z wcześniej odciętych, odciętego pędu, więc również wylądował w szklance z wodą. Jeszcze, jeśli chodzi o epipremnum, przygotowałam też kilka e, ciętych pędów tego epipremnum, które tu zawsze za mną widzicie. No już troszkę wchodziło nam na kanapę, zaczynało sobie siadać na oparciu, więc trzeba było je troszeczkę przyciąć. Więc również przygotowałam takie sadzonki, już je pocięłam. Każda z nich ma korzeń powietrzny i zaraz również umieszczę je tutaj w wodzie z tą sadzonką, którą już wcześniej tutaj mamy. O, właśnie w taki sposób wsadzimy sobie ją do wody. O, i tak sobie będzie tutaj siedzieć i się ukorzeniać. Dobra, jedziemy dalej. Kolejne roślinki, które dla Was przygotowałam, to Philodendron Cobra bądź Monstera Stanleyana Variegata, jak wolicie tak naprawdę. Obie nazwy jak dla mnie są ok. Pierwszą z sadzonek są takie malusie w ogóle sadzonki też z mojego, z mojej roślinki. Pierwszą z sadzonek jest taka właśnie sadzoneczka cięta, ma tylko takie maleńkie korzenie powietrzne. Nie wypuściła jeszcze żadnego korzonka. I drugą sadzonką, której tutaj mam, też jest sadzonka, która jest od trzech tygodni. Tutaj sobie siedzi w wodzie i wygląda ona w ten sposób. Ma już taki piękny korzeń, powie-, korzeń No i stożek wzrostu. Mam jeszcze tutaj trzykrotkę nanuk i syngonium Arrow. No i gwiazdę wieczoru, zmorę większości z Was, Monsterę Variegatę. Też mam taką sadzonkę, wyciągnę ją Wam i pokażę. Sadzonka jest cięta z mojego matecznika, sadzonka ma dość duży korzeń powietrzny, no i taki bardzo ładny pęd. Listek wygląda w ten sposób, również sobie, sobie siedzi w słoiku w wodzie. Jeśli już opowiedziałam o sadzonkach, które dzisiaj dla Was przygotowałam, to zapraszam Was teraz do posłuchania o tym właśnie, jak zacząć ukorzeniać, a gdzie jak najlepiej się do tego zabrać oraz co może Was spotkać po drodze. Jeśli oczywiście przygotowaliśmy już sobie nasz pojemnik, który wcześniej wyparzyliśmy i umyliśmy, jak najbardziej może to być na przykład taki właśnie słoik zwykły, który ja sobie przygotowałam, bądź korzystam też z takich wazoników właśnie potrójnych, w których też bardzo ładnie sadzonki się prezentują, bądź po prostu ze zwykłej szklanki, która była sobie u mnie w półce i posłużyła mi do ukorzeniania. Kolejnym czynnikiem, który jest bardzo ważny, to właśnie woda, w której będziemy ukorzeniać. Może to być woda zwykła z kranu, bardzo ważne, żeby nie była ona lodowata, fajnie jeśli będzie w temperaturze pokojowej, wtedy właśnie nasze rośliny szybciej będą się ukorzeniać i nasze korzenie właśnie szybciej będą rosły. Wiosną i latem cały proces ukorzeniania jest dużo łatwiejszy, ponieważ temperatura na zewnątrz jest dużo e, przyjemniejsza, dużo wyższa, a i nawet nasz parapet staje się dużo cieplejszy, więc taka sadzonka w takim okresie jak najbardziej może sobie stać na parapecie, będzie miała dużo słońca, słoneczne, światła słonecznego e, oraz będzie również miała dość ciepło. Jeśli ukorzeniamy rośliny jesienią, jak najbardziej powinniśmy dostarczyć im trochę więcej światła. Możemy postawić taką sadzonkę bliżej lampy. Ważne, żeby ona też nie stała na parapecie, bo te parapety jesienią, zimą są dość zimne, jest tam dość chłodno, no wiadomo, temperatura za oknem jest również dużo niższa. Żeby podgrzeć taką sadzonkę, może podgrzeć to złe słowo, żeby ją troszkę ocieplić, możemy sobie użyć właśnie takiej maty grzewczej. Takie matki grzewcze właśnie można sobie kupić w sklepie zoologicznym bądź na jakimś innym portalu, gdzie są takie rzeczy do terrarium. Jak najbardziej ona się bardzo delikatnie nagrzewa i bardzo fajnie podgrzewa naszą sadzonkę, nawet nie podgrzewa, bardzo fajnie ociepla delikatnie naszą sadzonkę i dzięki niej korzenie właśnie szybciej rosną. Bądź możemy taką sadzonkę postawić w pobliżu kaloryfera, tylko tutaj trzeba uważać, żeby to powietrze dość ciepłe z kaloryfera no nie wysuszyło i nie zniszczyło naszych liści, więc wiadomo, oczywiście wszystko z umiarem i wszystko delikatnie, no nie chcemy tutaj zagotować wody w słoiku, bo no nic z tego wtedy nie wyjdzie.
Jeśli chodzi o wodę, w której ukorzeniamy, to jej zdania są podzielone. Jedni mówią, żeby ją często wymieniać, drudzy mówią, żeby jej nie wymieniać, bo wtedy sadzonka lepiej się ukorzenia. No jeśli chodzi o mnie i o to, co ja wcześniej wypróbowałam, ja taką wodę wymieniam dość często, między pięcioma a siedmioma dniami. Do wody również dorzucam sobie węgiel aktywny, który jest tutaj antybakteryjny i który zapobiega nam wszelakim, że tak powiem, niefajnym rzeczom, które się będą dziać na korzeniu, czyli gniciu. O, tu pokażę w drugiej szklaneczce, ten węgiel sobie jest tam na dole. Ja go używam właśnie w takich, nie wiem jak to powiedzieć, w kawałkach, o, w takich kawałkach. Są również opcje węgla w proszku, w tabletkach, tak naprawdę w czym wolicie, ważne, żeby nie zawierał cukru. Oczywiście, również przy zmianie wody bardzo ważnym elementem jest sprawdzanie, czy nasze sadzonki nie gniją. Jeśli zauważymy na naszych sadzonkach jakiekolwiek elementy bądź proces gnicia, zobaczymy, że one nieprzyjemnie pachną bądź że są bardzo miękkie w dotyku i ciemnobrązowe, trzeba jak najszybciej sprawdzić to, wyczyścić bardzo dokładnie takie miejsce, bądź odciąć ten kawałek pędu, jeśli oczywiście jest taka możliwość, który gnije, oraz zabezpieczyć go jakimś środkiem grzybobójczym. Aby ukorzenianie naszych sadzonek szło dużo lepiej, można użyć również różnych stymulatorów korzeni. Ja od niedawna testuję jeden z nich. Jest to produkt firmy Canna Bio rhizotonic. Już Wam go pokażę. Wygląda on właśnie w ten sposób. Jest on również polecany na większości grup roślinnych oraz blogów roślinnych. Ja jestem bardzo zadowolona z efektów. Mam nadzieję, że z biegiem właśnie czasu i mojego testowania będą one jeszcze lepsze. Więc jeśli ktoś z Was ma możliwość przetestowania, to jak najbardziej polecam. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek rozwiał Wasze wszelakie wątpliwości w temacie ukorzeniania roślin w wodzie. Gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania, zachęcam Was do zadania ich w komentarzu, na pewno na każde odpowiem, bądź do kontaktu ze mną. Życzę Wam w takim razie dobrego tygodnia. Trzymajcie się, cześć!